Cześć kochani, wracam do Was z testem na żywo kremu B B nawilżająco regenerującego z E-naturalne. Jest to produkt, który testowałam przez dwa tygodnie. W tym czasie praktycznie nie używałam żadnych innych podkładów. Chciałam sprawdzić, jak się będzie mm, ten krem zachowywał na mojej twarzy właśnie w takie chłodne dni. Teraz mamy naprawdę ciężkie pogody, więc myślę, że ten krem się sprawdzi, ponieważ raz jest duszno, raz jest zimno. Ta zmiana temperatury też wpływa na naszą, na naszą skórę. Jest to produkt, który tak naprawdę wykonujemy same. Tutaj nie ma żadnego gotowego produktu, wszystkie składniki przychodzą nam osobno, dlatego też zapraszam Was na mój film, gdzie właśnie zrobiłam ten krem. Oczywiście powiem Wam zaraz o plusach i minusach tego produktu. Są, są właśnie plusy i minusy, dlatego też zaraz wszystko, wszystko sobie ułożymy po kolei. Natomiast teraz zapraszam Was na test tego produktu, jak on wygląda na twarzy i co jest najważniejsze, nie nakłada się go pędzlem. Moim zdaniem najlepiej mieszamy go w dłoniach i nakładamy bezpośrednio na naszą skórę, ponieważ tak mnie osobiście się sprawdził najlepiej, dlatego Was serdecznie zapraszam. Oczywiście łatwiej będzie mi nakładać produkt zakładając opaskę i zaraz Wam pokażę kolor. Jest przerażający, naprawdę, słuchajcie. Przede wszystkim jeden, jego ogromnym minusem jest to, że pojawia się taka tłusta warstwa w postaci olejku i to pewnie olejku z jojoby. Natomiast wymieszanie go palcem i przede wszystkim jest też niehigieniczne, więc fajnie by było, gdyby dołączone do tego było jakieś opakowanie z pompką. Natomiast nie wiem, czy nie miałybyśmy trudności z pakowaniem tego produktu. Ja nakładam taką ilość i muszę go mieszać w dłoniach, ponieważ czasami mi się źle rozprowadza pigment na, na twarzy, takie nagle powstaje taka czerwona jakby kreska, czyli właśnie tego czerwonego pigmentu. I ja go nakładam, jak widzicie, rękoma. Tak naprawdę mi jest najlepiej, on daje najbardziej naturalny, naturalny efekt na mojej twarzy. Możemy sobie pod niego jakąś dobrą bazę położyć. Ja Wam właśnie e, już tradycyjnie polecam kremy B B. Mm, najlepiej mi się sprawdza, jeżeli chodzi o takie zmatowienie, taką dobrą bazę, to właśnie o, krem z Mizona. On bardzo, bardzo fajnie wygląda. E, jak widzicie, ten podkład, słuchajcie, rzutem na taśmę mi się udał, ponieważ myślałam, że będzie dla mnie za żółty. Ten pigment mi się nie, nie, nie będzie dobrze rozprowadzał na twarz. Natomiast um, ku mojemu zdziwieniu, e, ponieważ pierwszy raz robiłam ten krem, dlatego tutaj Wam polecam uważanie e, przy wykonywaniu go, ponieważ jest naprawdę to dosyć ciężka sprawa, e, ponieważ ja nie mam wykształcenia i pewnie większość z Was nie ma wykształcenia właśnie takiego chemicznego, czy ewentualnie kosmetycznego. Dlatego też ciężko jest dobrać pigmenty, ja się na tym osobiście nie znam i przyznam szczerze, że kręcąc filmik, w którym pokazywałam Wam, jak wykonać ten krem, byłam naprawdę bardzo zestresowana, czy mi się uda go wykonać i czy po prostu nie zmarnuję tej jednej, jedynej szansy, której miałam, żeby właśnie pokazać Wam, jak się wykonuje ten, ten krem. Natomiast on wygląda Bardzo fajnie na twarzy. Słuchajcie, jestem bardzo zdziwiona, ponieważ pierwsze moje nałożenie i nałożyłam go za dużo, dlatego też tutaj uważajcie, jeśli chodzi o um, proporcje. Ja dosłownie maczam palec i rozsmarowuję go na dłoniach e, i taka ilość mi wystarczy, jeśli chodzi o pokrycie twarzy. Natomiast jeśli chodzi o pokrycie szyi, no to um, tutaj biorę taki dosłownie, taką dosłownie odrobinę i jak widzicie, on jest taki na początku pomarańczowy. On, przynajmniej tego w kamerze nie widać, ale ja go widzę tutaj a, właśnie tak na żywo. On nie brudzi ubrań, to jest, to jest najważniejsze, jeżeli macie jakieś kołnierzyki. Bardzo często teraz się w takim okresie jesiennym nosi koszule, jakieś takie właśnie, czy wyższe swetry, więc nic absolutnie nie brudzi. Ja go już naprawdę nosiłam z wieloma ubraniami. Niektóre podkłady mi brudzą, to się zdarza, wiadomo, w momencie, kiedy malujemy szyję, no naprawdę trudno, żeby ten podkład nam czasem nie zabrudził, nie zabrudził tej bluzki. Ale jak widzicie, on nie jest, on nie jest tak bardzo kryjący, jak na przykład, nie wiem, Revlon Color Stay, czy um, jakiś taki krem B B, który mam, ten Super Triple Function, on jest bardzo kryjący. Natomiast mówię, na kremie B B z Mizona on się trzyma bardzo dobrze, zostaje, pozostaje matowy e, i przede wszystkim ma bardzo naturalne wykończenie, słuchajcie, naturalne, e, natomiast to nie jest tak, że ma naturalne wykończenie i go nie widać, e, w sensie, że mm, jest bardzo, bardzo, bardzo lekki, e, e, że nic nie pokrywa. Słuchajcie, tutaj, tutaj na przykład takie drobne niedoskonałości, on bardzo ładnie wyrównuje kolory skóry, dlatego też jakieś ewentualnie cienie pod oczami on w jakiś tam sposób zakrywa. E, szukam tutaj mojego korektora, ale gdzieś mi chyba, no nie wiem, gdzieś mi tutaj wcięło mój korektor. E, o, tu jest. <laughs> Zostawiłam go na samym... E, ja użyję korektora z N Y X-a w kolorze Porcelain C zero jeden chyba. E, mam go na palcu. Rozsmaruję go, żeby poczuł ciepło, ciepło moich dłoni. I ja go tutaj, ja lubię taki bardzo rozświetlający makijaż, zwłaszcza pod oczami. Będę wykonywać dalej makijaż, ale też Wam, też Wam chciałabym e, troszeczkę opowiedzieć o tym, o tym e, podkładzie. Dla mnie to jest podkład, to nie jest krem B B. Jeżeli tutaj e, szukamy czegoś podobnego do kremów koreańskich typu właśnie Skin siedemdziesiąt dziewięć, Mizon czy Missha Perfect Cover, e, on naj, najbliżej wykończeniu podobny jest do Misshy Perfect Cover, to tutaj mogę Was odesłać do tego właśnie kremu B B. E, jego jeszcze zmatowię właśnie pudrem bambusowym z E-naturalne, żeby już było bardziej w takiej tonacji właśnie naturalnej.
Odrobinę biorę na wieczko i nakładam go Lancron F siedemdziesiąt trzy. Słuchajcie, widzicie, nie wiem, czy widzicie ten dym, ale <laughs> ten puder bardzo się unosi. E, ogólnie ja jestem zadowolona z tego podkładu. Ja się strasznie bałam na początku tego kremu B B, ponieważ no, samo wykonanie i dużo też później z Was pisało mi, że a, wszystko fajnie, ale właśnie wykonanie Was przeraża. Mnie też przeraża, słuchajcie, ja się strasznie bałam tego filmiku, strasznie się bałam później używać tego produktu e, i nie wyjść nagle, stać się za żółta, ponieważ do, dobranie pigmentu to jest naprawdę sztuka i nie ukrywajmy, nie wszystkie z nas sobie pewnie z tym radzą, e, z tym radzimy. E, ja sobie sama z tym nie ra-, nie radziłam, dopóki nie wykonałam tego produktu. E, byłam totalnie zielona. E, bardzo w ogóle fajnie, fajnie matowi ten, ten puder naszą twarz, więc też Wam polecam. I naprawdę jest strasznie, strasznie tani. Aha, jeżeli chcecie zobaczyć mój makijaż, który właśnie teraz mam na oczach, to zapraszam Was do filmiku wcześniejszego, bo pewnie ten filmik wrzucę, wrzucę jako pierwszy. Szybko sobie wykonturuję twarz N Y X Max, Max Matte, Matte Bronzer, Matte Powder. Jak dla mnie, jeżeli chodzi o podsumowanie tego produktu, jak on się zachowuje na twarzy, jest przede wszystkim bardzo, bardzo naturalny. Strasznie naturalny ma wykończenie, ale przede wszystkim bardzo ładny, ponieważ e, tutaj nie ma efektu maski, natomiast wszystko to, co chcemy, jest odpowiednio przykryte. I ja szczerze bardzo go polecam na przykład mojej mamie, która nie lubi podkładów, e, raczej ją nie interesują takie formy, formy kamuflowania, ewentualnie troszeczkę ożywiania naszej twarzy, ponieważ on wygląda na tyle naturalnie, że go nie czuć na twarzy, tak jakbyście nakładały krem, natomiast on nie zastąpi Wam kremów. W przypadku niektórych kremów B B wiem, że dziewczyny nie używają jako bazy kremów właśnie jakichś nawilżających, ponieważ same w sobie te kremy są dobre. Aha, teraz będę używała różu ze Sleeka, to jest akurat w kolorze Sugar. Tutaj macie te trzy blasze. I muszę Wam powiedzieć, że on nie zastąpi kremu nawilżającego, więc coś pod niego musimy nałożyć. Używam tego kolorku, tego środkowego. Bardzo ładny to jest chyba odpowiednik Sunrise'a. Natomiast, no tak jak mówię, krem nawilżający bardzo się przyda. Ale jako bazę możemy sobie kremik właśnie B B, który zastąpi nam krem nawilżający i od razu bazę, bazę taką właśnie, która nam utrwali po prostu makijaż. Jako rozświetlacz nałożę już to ostatnia faza. E Elf Con-, nie, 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 Elf Warm Bronzer. Elf Warm Bronzer. Tak to się prezentuje, jest trochę upaćkana, ale jak zwykle wiecie, że na szybko się wykonuje zawsze makijaż. I e, Contour Brush and Real Techniques. E, nałożę sobie rozświetlacz. On bardzo ładnie, o, tutaj Coś poszło nie tak. On bardzo ładnie, jak widzicie, rozświetla nam kości policzkowe, więc jeżeli macie ten produkt, chcecie mieć od razu bronzer i rozświetlacz, to Wam bardzo, bardzo polecam ten produkt. Więc tak by się prezentował ten kremik B B. Jest on, tak jak mówię, bardzo naturalny, bardzo, bardzo taki e, komfortowy w noszeniu przede wszystkim. Tutaj muszę Wam powiedzieć, że macie taką jakby delikatną warstwę takiego właśnie podkładu, takiego kremu. E, I tak jak mówię, absolutnie on nie może być porównywalny z kremem azjatyckim B B, ponieważ on bardzo ładnie nadaje koloryt, natomiast nie rozjaśnia nam twarzy. E, I tak jak mówię, dobór pigmentu jest uzależniony od tego, jaką mamy karnację, więc tutaj E-naturalne, bardzo fajny pomysł, że dało nam na tyle pigmentu, żebyśmy same sobie dobrały do naszej karnacji. Oczywiście wiem, że to jest trudne, ale myślę, że dacie radę i myślę, że będziecie z tego kremu zadowolone, ponieważ świetnie wygląda na twarzy, bardzo długo jest zmatowiony, jeżeli używam dobrego pudru. Sama, samego solo nie, nie używałabym go, jeżeli nie miałabym cery suchej. Natomiast cery mieszane i tłuste spokojnie mogą używać tego kremu. Ja mam cerę mieszaną i absolutnie jestem z niego zadowolona. I tak jak Wam mówiłam, jest to krem, który wykonujemy same, więc absolutnie uważajcie z pigmentami. Jeśli chodzi o trwałość, no to mówię, tak do ośmiu do dziesięciu godzin spokojnie Wam się utrzyma na twarzy. Bardzo naturalne wykończenie. Można sobie spokojnie dodać blasku różem, rozświetlaczem i naprawdę makijaż wygląda super. Jeśli chodzi o jego stopień krycia, powiedziałabym, że to jest takie średnie krycie, natomiast można stopniować, ale nie przesadzajmy, ponieważ ten pigment jest naprawdę mocny i właśnie dzięki temu pigmentowi krycie macie naprawdę dobre. Więc dokładamy w miejsca, gdzie chcemy sobie przykryć coś dodatkowo, natomiast nie polecam kolejnej warstwy, ponieważ on wygląda naprawdę naturalnie. Ta pierwsza warstwa da, da, da Wam naprawdę świetny wygląd i skóra wygląda naprawdę zdrowo i rzeźko, więc ja bym powiedziała, że to jest taki bardzo rozświetlający rozświetlacz, rozświetlacz, podkład e, i jest to krem, taki krem podkład, który możemy używać właśnie na co dzień, natomiast na większe wyjścia, jeżeli chcecie większe krycie, to polecam Wam po prostu inny podkład, a ten możemy używać na co dzień, ponieważ na co dzień Wam się sprawdzi świetnie. I naprawdę nie przejmujcie się tym żółtym kolorem, on się świetnie dopasowuje do skóry. Jak widzicie, ja nie wyglądam na Azjatkę e, i nie mam naprawdę żółtej skóry, więc tutaj, tutaj Wam go mogę polecić nawet do takich cer Od, od bardzo jasnej po, po średnią. Oczywiście im więcej pigmentu, tym on będzie ciemniejszy i tym będzie bardziej dobrany do Waszego koloru skóry, ale jak najbardziej ja go polecam i e, ja jestem z niego zadowolona. To nie jest tak, że dostałam ten produkt i muszę Wam powiedzieć wszystko w jak najlepszej superlatywie. Jeśli chodzi o minusy, to tak jak mówiłam, zbieranie się tego olejku, to można oczywiście wymieszać lub po prostu zdjąć chusteczką To jest jego naj, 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 chyba najgorszy minus i najgorszy minus jest to po prostu wykonanie, bo jest trudne, jest ciężkie, dobór pigmentu, nie przesadzajmy, dokładajmy po troszku e, i na pewno będziecie z niego zadowoleni, więc mam nadzieję, że test Wam się podobał, zobaczyłyście, jak on wygląda, bez żadnej ściemy, bez e, jakiegoś podkładu pod spodem, to jest tylko filtr przeciwsłoneczny Misshy Perfect Cover, Misshy Perfect Cover, Misshy, mm, ten All Around Sunblock, więc bardzo Wam go też polecam, jest matowy. Nie wiem, jak się sprawdzi na tłustych filtrach, więc tutaj musicie kombinować, może jeżeli macie skórę tłustą mieszaną, to zainwestujcie po prostu w matujący filtr, tak jak właśnie Missha, ale jak najbardziej mnie się podoba ten krem i ja go będę Wam polecać. I nawet właśnie jeżeli nasze mamy, czy ktoś, kto, kto nie lubi właśnie takich bardzo kryjących podkładów, znajdzie coś dla siebie w tym produkcie, więc zapraszam. Koszt około trzydziestu, chyba trzech czy czterech złotych, więc naprawdę to nie jest dużo, to jest porównywalne do kremów azjatyckich B B i porównywalny do wszystkich takich podkładów drogeryjnych, więc wydatek nie jest duży, a zawsze można sobie zamówić jakiś hydrolat, coś tam dołożyć do zamówienia, więc bardzo Wam polecam stronę E-naturalne, znajdziecie wszystkie linki, znajdziecie link do wykonania tego produktu, więc nie zostajecie same z tym wszystkim a, i mam nadzieję, że do następnych filmików. Pa, pa!